Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Wycieczka do Omaha na walne zgromadzenie akcjonariuszy to już moja czwarta wizyta w U S A i kolejna okazja do utwierdzenia się w przekonaniu, że dobrze mi tu gdzie jestem. A trawa zawsze wydaje nam się bardziej zielona po drugiej stronie, w tym przypadku oceanu, no ale jak to w powiedzeniu, tam gdzie nas nie ma. Dzisiaj kończący wizytę podcast, w którym opowiem o kilku nieoczywistych wnioskach z samej wyprawy, co mi się mocno podobało, a co mi się mocno nie podobało na walnym zgromadzeniu u Buffetta, no i kilka rzeczy, które wziąłem sobie do serca z tych kilku już wypraw do Stanów Zjednoczonych, bo to jest o tyle ważne, że dobrze jest zachować pewien dystans wobec tego, co widzimy, co nam się wydaje, a druga sprawa, że często z Polski inwestujemy też w spółki amerykańskie i warto jest zobaczyć na żywo, jak to działa. Trochę o rynku, trochę o całokształcie naszej finansowej sytuacji, bo to, ile mamy pieniędzy, nie zależy od tego, jak rosną czy spadają wyceny spółek na świecie. No nie zależy tylko od tego. Jest jeszcze kwestia kosztów, jakie ponosimy w życiu, jakości naszego życia, możliwości rozwoju, możliwości zarabiania i tak dalej. To się wszystko na siebie nakłada i jest bardzo, bardzo ważne i może uda mi się te wszystkie kropki w tym odcinku połączyć. Zaczynamy. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Zdaję sobie w pełni sprawę, że dla części z Was może być już zdecydowanie za dużo Buffetta, no bo nasza wycieczka przy dobrze skonstruowanym giełdowo timeline'ie wyskakuje z lodówki w różnego rodzaju mediach społecznościowych, ale wydaje mi się, że to już jest ostatnia podróż i jedna z ostatnich, jakie w ogóle można zrobić, biorąc pod uwagę wiek Charlie'ego Mungera i wiek Warrena Buffetta. Chociaż intelektualnie są w kosmicznej formie i tu jest ten największy podziw chyba ze strony każdego inwestora, że można o rynku finansowym w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat dać jeszcze ostrą, ciętą ripostę i odnieść się do wielu niesamowicie skomplikowanych wydarzeń, no to jest coś niepojętego z naszej perspektywy, gdzie Gus mówi, że już od dobrych kilkunastu lat powinno się po tym świecie nie chodzić. Ale z mojej perspektywy, kiedy jak nie teraz? No to jest ten czas, kiedy możemy się nacieszyć tymi imprezami i to jest ten czas, kiedy możemy jak najwięcej wykorzystać dla siebie, dla polskiego rynku kapitałowego, jak najwięcej się po prostu nauczyć. Więc ja jeszcze jestem w ferworze pracy, w ferworze nagrywania z delikatnymi efektami jetlagu, bo szybko dosyć usypiam.
Ale za moment wrócimy do naszej rzeczywistości, już z inflacją, już z problemami gospodarczymi i bessą na wielu rynkach, bo nie ma co się oszukiwać, że tam, gdzie jesteśmy na jakimś pograniczu tej bessy, kiedy te wyceny spadają i spadły już w okolicach dwudziestu procent, no to jak spojrzymy w niektóre kategorie, to tam bessa już jest od dawna i w niektórych kategoriach spadki dwadzieścia procent to jest marzenie, bo tam już są spadki rzędu pięćdziesiąt procent i więcej, więc to też jest ważny czas w całokształcie życia inwestora. Ja też trochę z gotówką, trochę na zakupach. Dużo się tu dzieje i nie jest to wcale psychicznie łatwe, kiedy człowiek interesuje się rynkiem, a cały czas aktualizując swoje wyceny, jego majątek koniec końców spada i nawet jak się nie rusza, to przegrywa z inflacją. Ale o tym już w innych odcinkach, bo dzisiaj zakończymy ten wątek amerykańsko-buffetowy. Poza tym, kiedy dzisiaj we wtorek słuchacie tego podcastu, to ja już szykuję się na wieczorny wtorek z finansami. Program na żywo prowadzony przez Marcina i Wucia. Strasznie się jaram i tu niespodzianka, będziemy rozmawiać o Buffetcie. <laughs> Tak się składa, że Marcin jest wielkim fanem Charlie'ego Mungera. Uwielbia almanak Mungera, który zresztą też teraz przywiozłem ze Stanów i, i, i zawsze chciałem go mieć na półce w tym specjalnym ich wydaniu. On też jednym okiem śledził naszą wyprawę, również czytał naszą książkę Śladami Warrena Buffetta i to jest w ogóle niesamowicie ciekawe, że jesteśmy w tej samej branży. Część osób nawet nas zestawia, porównuje, że to są dwa podcasty, które są regularnie słuchane i tak dalej. A chyba dopiero w ubiegłym roku udało nam się umówić po prostu na kawę i porozmawiać na spokojnie. Okazało się, że mamy sporo wspólnych tematów, ale też sporo wartości, które mamy w swojej działalności na co dzień. Podobnie podchodzimy do edukacji finansowej, no i koniec końców widzimy się na początek we wtorku z finansami. Także już Was serdecznie zapraszam, czy do tej transmisji na żywo, czy później retransmisji. Myślę, że będzie to bardzo fajne wprowadzenie do Buffetta i kilka rzeczy omówionych, które gdzieś tam może jeszcze nie padły. No ale dzisiaj nie tyle o samym Buffetcie, co dużo szerzej, bo chodzi mi o taką refleksję dotyczącą tego, jak bardzo zachwalamy tę piękną Amerykę, w której wszystko teoretycznie jest lepsze. Ja osobiście od lat jestem zdania, że będąc Polakiem, mieszkańcem Unii Europejskiej, w tym czasie tu i teraz z tą technologią, no jestem w dosyć fajnym miejscu do rozwoju, które ma spore przewagi, o których z reguły na co dzień nie myślimy. Dopiero musimy zobaczyć, że po drugiej stronie to wcale nie jest takie proste, żeby uświadomić sobie, że jednak jakieś tu plusiki mamy. I dodam do tego, że teraz, kiedy mamy bardzo duży dostęp do rynków finansowych amerykańskich i w ogóle światowych, jest to dużo tańsze, jest to dużo łatwiejsze, jest to na wyciągnięcie ręki dzięki technologii, no to ja osobiście mogę żyć na dużo lepszym poziomie i dużo bardziej szczęśliwy niż by się wydawało w Polsce, czerpiąc korzyści z całego rynku na świecie. No ale po kolei. Już tłumaczę, o co mi chodzi.
Pierwsza ważna rzecz, wychwalane przez nas targi buffetowych spółek, to jest wielki pokaz tego, jak działa amerykańska gospodarka. Ta refleksja towarzyszy mi właściwie od każdej wizyty w Stanach. Tam się z dumą sprzedaje i z radością kupuje. Amerykanie uczą się sprzedaży od małego, jako takiej bardzo ważnej kompetencji w życiu, a u nas bardzo dużo osób wstydzi się wręcz sprzedawać swojego nawet własnego produktu. Już nie mówię o tym, że po prostu pracują u kogoś i nie jest to ich wymarzona kompetencja i po prostu przyszli tutaj, bo, bo co innego mogliby robić. No i nie przesadzam, bo znam osobiście osoby, które mają bardzo dobry produkt, ale bez użycia reklamy w sieci chyba by wypadły z rynku, bo kiedy przychodzi do rozmowy z klientem jeden na jeden, to jest im niezręczne powiedzieć, że mają świetną usługę czy jakąś kompetencję. Można odnieść wrażenie, że to jest coś, co powinniśmy mieć wpojone od małego, że tu absolutnie powinniśmy umieć sprzedać samego siebie, swoje umiejętności, swoje produkty. Natomiast gdzieś tego nie odrobiliśmy. Gdzieś woleliśmy pójść w budowę pantofelka i faktycznie sprzedaż no, nie jest żadną kompetencją mocno szanowaną. Z kolei sprzedawcy w U S A są po prostu świetni w tym, co robią. Rozmowa z kimś na targach to nie jest typ hostessa plus ulotka plus ktoś, kogo wysłano, bo musiał być przedstawiciel firmy, tylko to są wykwalifikowani sprzedawcy, którzy odpowiedzą na każde pytanie, zawsze podejdą, zawsze zainteresują tematem, niesamowicie grzeczni, kulturalni, fajni. Naprawdę to jest czysta przyjemność, kiedy się z taką osobą rozmawia i nie ma w tym też nic takiego nachalnego. Ja, ja to samo oczywiście czuję chociażby w internecie, bo sam łapię się na tym, że czasami głupio mi dodawać wszędzie informacje, że mam różne produkty, takie jak chociażby książki, no bo przecież muszę się skupić na temacie, czy w podcaście, w tekście i tak dalej. No a słuchacz czy czytelnik sam sobie znajdzie mój sklep. No to jest oczywiście błędne myślenie, bo, bo podczas gdy słucham jakiegoś amerykańskiego podcastu, no to on mnie w kilka minut odsyła dosłownie do swojego sklepu, do produktu, który jeszcze zareklamował, a na koniec jeszcze wrzuca mi linka do Patronite'a, no bo może w tym przypadku chciałbym jeszcze dorzucić mu trochę pieniędzy w takiej formie bezpośredniej. No tam jest kompletnie bez kompleksów, z taką nawijką sprzedażową, że ten produkt zmieni twoje życie. Nawet w weekend oglądałem taki blog z wyjaśnieniem połączenia w różnych filmach i serialach Disneya, żeby nawiązać, jak tam serial Loki ma się do Doktora Strange'a dwójki, do Spidermana i tak dalej, takie wiecie, rozkminy miłośników komiksów. I tam w ośmiominutowym wideo miałem reklamę kanału, reklamę patrona, reklamę koszulek, które są sprzedawane w związku z filmem, reklamę Disney Plus i na koniec jeszcze był produkt partnera i uwaga, to był produkt o łysieniu i było odniesienie do łysienia jakiegoś bohatera. No to jest jakiś totalny odlot sprzedażowy i nie widać też bardzo negatywnych reakcji w amerykańskich komentarzach, takie jakie pojawiałyby się u nas, więc ja mam wniosek dosyć prosty.
Jest to kwestia kulturowa i to, jak odnosimy się do sprzedaży. No, u nas mam wrażenie, że jednak sprzedaż jest może nie tyle kompetencją zaniedbaną, co często sam sprzedawca nie jest zawodem, który brzmi dumnie, który ktoś chciałby mocno wykonywać. Ja znam nawet ludzi, którzy uważają, że to jest jakiś zawód uwłaczający, podczas gdy przedstawiciel handlowy jest często najważniejszym ogniwem niejednej firmy. Także z mojej perspektywy jest czego tutaj pozazdrościć. Uczą się sprzedaży Amerykanie, ale Amerykanie też chętnie kupują. Konsumpcja jest u nich ogromną częścią odpowiedzialną za wzrost gospodarczy, tak jak powinna być w każdym kraju. I to jest też ważne, żeby zrozumieć, jak wewnętrzna siła ich konsumpcji jest bardzo potężna w odniesieniu do spółek giełdowych. Wszelkiego rodzaju wyprzedaże, targi, każda okazja w zasadzie do kupowania jest dla nich powodem do radości. Ja kiedyś byłem na Black Friday, jak było otwarcie Macy's, to te nagrania, które ogląda się później w telewizji, jak oni tam szturmują się, żeby wbiec do sklepu. Widziałem to na żywo i to dosłownie naprawdę tak wygląda. To, to też jest dosyć jasny przekaz, dlaczego u nich Black Friday już jest Black Weekiem, a wydaje mi się, że Black Month to jest tylko kwestia czasu albo już jest po prostu wprowadzany. Jak przeglądamy różne zestawienia wyników spółek, no to ten amerykański konsument nie na darmo jest niesamowicie cenny dla każdej firmy. I absolutnie mnie to nie dziwi po tych kilku wizytach w Stanach, ponieważ ten konsument kupuje, ten konsument jest wiernym klientem, ten konsument może wydać dużo więcej. Pamiętam, jak w Nowym Jorku byłem bardzo zdziwiony, że podchodząc do kasy w pierwszym lepszym fast foodzie, prawie każdy miał iPhone'a lub Apple Watch na ręku. I u nas, wiecie, no, jeden z najdroższych produktów na rynku jeszcze kilka lat temu można by powiedzieć, że jak ktoś miał od razu po premierze najnowszy model iPhone'a, to to była jakaś oznaka statusu społecznego. Natomiast tam to jest siła wewnętrznego rynku, inny model dystrybucji, też, że to jest amerykański brand, który każdy bardzo szybko może mieć, oferowany mocno przez operatorów komórkowych i tak dalej. No ale u nas, powiedzmy sobie szczerze, Apple Watch nie jest pierwszym wyborem takiego standardowego zegarka, który każdy może mieć na ręku, pracując w, w dowolnym miejscu. No ale żeby też nie było tak różowo, może ten iPhone jest takim przedstawicielem superproduktu, który jest bardzo doceniany w Stanach Zjednoczonych, no ale ten mit Made in America, siły patriotyzmu konsumenckiego jest dla mnie o tyle niewiarygodny, że wszędzie, ale to wszędzie jest masa tak zwanej chińszczyzny. Nieładnie mówiąc, wrzucałem nawet na Instagramie z tej relacji takie produkty z targów, które brało się do ręki, patrzyło się na kiepską dosyć jakość wykonania, symbol Berkshire Hathaway przyklejony do wszystkiego, a pod spodem wielki napis Made in China. I pamiętam też ironię poprzednich wyborów prezydenckich, gdzie były dosłownie tony gadżetów z Trumpem z napisem Made America Great Again i wszystko było w wielkich kontenerach zamawiane z Chin. I spotykaliśmy się z Przemkiem z tym zjawiskiem na każdym kroku i tu nie tyle co w sklepach z pamiątkami, co po prostu w każdym sklepie z ubraniami, po prostu z jakimiś rzeczami. Oczywiście na targach u Buffetta też tego jest bardzo, bardzo dużo.
Więc konsumpcja o ogromnej sile, ale masa produktów naprawdę byle jakich, gdzie nikt się z tym nie kryje, że wszystko jest i tak robione w Chinach. To jest taki ciekawy kontrast, który wydaje mi się, że warto zauważyć. No i jedna rzecz, która mnie ciągle męczy, to są te ich nieszczęsne ceny netto. Kupuję kawę za trzy dolary, wyjmuję z kieszeni trzy dolary, podchodzę do kasy, a pani mi mówi, że trzy trzydzieści pięć poproszę. No, podatek jest doliczany dopiero przy kasie, przy zakupie, nie widać tego w żadnym cenniku. I od razu pomyślałem sobie o tym w drugą stronę, że my sobie żyjemy w błogiej nieświadomości podatkowej, mając wszędzie wygodne ceny brutto, no bo niech się przedsiębiorca męczy z płaceniem tego wszystkiego i dzieleniem i tak dalej. Mnie interesuje, ile ja konkretnie wydam z portfela. I to jest oczywiście wielowymiarowe zjawisko, bo w U S A jest masa różnych podatków stanowych. Przykładowo mieszkaliśmy w Nebrasce, ale hotel był po drugiej stronie rzeki, więc w sumie mieszkaliśmy już w stanie Iowa, ale na targi jechaliśmy do Nebraski. Około czterech kilometrów Uberem, aczkolwiek mieliśmy pewnie już inne podatki tutaj, a inne tam. W każdym razie wydaje mi się też tak mocno subiektywnie, że jest dużo większa przez to świadomość podatkowa w U S A i ludzie mają takie poczucie, że nie istnieje coś takiego jak pieniądze rządowe czy państwowe. Tam jest awantura o każdy lokalny podatek i ludzie chcą wiedzieć, na co te podatki idą. Do ich ceny jest doliczany podatek, oni wiedzą jaki, wiedzą dlaczego, wiedzą po co. Natomiast no, u nas albo się ktoś tego nauczy, albo nie, no bo zawsze ma tę cenę brutto i zawsze była ta y, zgadywanka, jaki jest V A T, jaki jest podatek, no bo różny jest V A T na różne produkty i tak dalej, więc te podatki są inne, te podatki są w inny sposób, można powiedzieć, skomplikowane, chociaż mam wrażenie, że polskiego systemu podatkowego no trudno przebić, jeśli chodzi o stopień skomplikowania, szczególnie po tych ostatnich zmianach. A jak mówimy o podatkach, to jeszcze jest ten niewidzialny podatek, czyli inflacja. Temat najważniejszy w ostatnim czasie i faktycznie ona w U S A też jest widoczna gołym okiem, jest zdecydowanie drożej. Ludzie też zaczynają o tym mówić na głos, tam im też mocno to przeszkadza pod kilkoma względami. Co ciekawe, tam nie ma podatków za bardzo w cenach paliw, tak jak u nas, natomiast na drogie paliwa narzeka się niesamowicie. W U S A ze względu na odległości paliwo jest niebywale ważne. Zaryzykuję nawet, że u nas można wskoczyć w pociąg, busa, być podwiezionym przy użyciu jakiejś apki. No jesteśmy dużo bardziej elastyczni z posiadaniem auta nawet w skali kraju, a nie tylko miasta. Natomiast w U S A bez auta jest naprawdę ciężko. Ja przykładowo auta nie mam od lat, ale haczyk jest taki, że nie mam dzieci, mam doskonałą komunikację w mieście i z tej okazji mam ogromne oszczędności i elastyczność, więc tutaj absolutnie nie mogę narzekać. Wydaje mi się, że w realiach amerykańskich narzekałbym na to dużo, dużo bardziej. Co do inflacji, to jest u nas akurat skojarzenie oczywiście z hiperinflacją i zmianami gospodarczymi. Tam z kolei często jest odwołanie do lat siedemdziesiątych i czasów tamtejszej inflacji, która no nie była taka super przejściowa i błyskawiczna, trochę potrwała i trochę też nadwyrężyła majątki wielu Amerykanów. To był też dominujący temat konferencji Buffetta.
O czym zapewne wiecie z poprzedniego odcinka, Warren stwierdził, że nie ma żadnych instrumentów zabezpieczających tak wprost przed inflacją, więc przerzuca się wzrost cen na klienta i stara się mieć naturalny produkt takiej jakości, żeby klient i tak koniec końców go wybrał. I patrząc wprost na ten mechanizm, no to jeśli inflacja kończy się recesją czy potężnym tąpnięciem w gospodarce, no to trochę odpadają z tej gospodarki podmioty o najgorszej jakości produktu lub najgorszej kondycji finansowej. I to pewnie będzie gdzieś tam widać na giełdzie, bo Warren też dodał, że będą miały trudniej spółki kapitałochłonne, uzależnione w ostatnich latach od taniego kredytu. Więc jeśli widzicie spółki bardzo zadłużone w swoim portfelu, to może być dobry moment na przyjrzenie się bliżej tej strukturze zadłużenia, jak spółka sobie z tym radzi, czy w ogóle jest gotowa na to, że będzie przez najbliższych na przykład kilka kwartałów płacić dużo więcej za spłatę bieżącego zadłużenia, nie mówiąc o nowym zadłużeniu. Nie wiadomo, jak długo zostaniemy z takim lub wyższym nawet poziomem stóp procentowych, warto mieć to z tyłu głowy. W ogóle taka ciekawa rzecz z perspektywy szerszej, patrząc na obraz wszystkich mieszkańców Stanów Zjednoczonych, ta giełda jest dla nich niesamowicie ważna. I nawet jeśli nie są aktywnymi inwestorami, to ich dobrobyt tutaj lub w przyszłości zależy oczywiście od amerykańskiej giełdy. I to jest jedna bardzo ważna zależność, o której nie możemy zapomnieć. Wszyscy w U S A są poniekąd inwestorami ze względu na system emerytalny i masę produktów od pasywnego inwestowania. Jak ja to mówię gdzieś u nas na wykładach czy spotkaniach, to jest totalne niezrozumienie, no ale przecież O F E czy P P K to też są akcje. Przykładowo moja mama, która nie interesuje się kompletnie giełdą, ma zgromadzone środki w O F E i ma już odłożone coś w P P K, więc w dużej mierze są to akcje, y, oczywiście w dużej mierze z polskiego rynku, no bo tak skonstruowane są te produkty, więc czysto teoretycznie y, świadomość powinna być dużo większa, że ta giełda przekłada się na nasz dobrobyt y, nawet nie tyle co teraz, co później. No ta giełda ma nam też pieniądze poniekąd pomnażać. Natomiast jak słyszę i kwestie polityczne, i kwestie tego, jak my się tym wszystkim interesujemy, to wydaje mi się, że tej zależności kompletnie, absolutnie nie ma. Przykładowo, ostatnio usłyszałem w kontekście kredytów mieszkaniowych wywiad z premierem, który powiedział wprost na antenie telewizji, że jego interesuje ta rata kredytu zwykłego Polaka, a nie sytuacja tych wszystkich spekulantów giełdowych. W dużym uproszczeniu to mówię, już nie pamiętam jaki był dokładny cytat, ale absolutnie o to chodziło. I biorąc pod uwagę, że premier był prezesem banku notowanego na giełdzie, to jest to bardzo świadomy populizm i tu nie ma mowy o braku zrozumienia tych mechanizmów. Wręcz przeciwnie, inwestorzy w Polsce nie mają takiego znaczenia jak w U S A i to się raczej szybko nie zmieni. Oczywiście możemy powiedzieć, że trochę to zależy od nas samych, ale niestety to jest robota dosłownie na całe życie, bo wydaje mi się, że tutaj trzeba nie kilku, a kilkudziesięciu lat, żeby zaszły poważne zmiany. Zawsze o tym pamiętajcie, jak widzicie chociażby kwestie polityki amerykańskiej, czy tego, jak ta giełda jest w centrum zainteresowania bliżej lub dalej, no to w U S A każdy jest inwestorem i jest też bardzo dużo świadomych ludzi, jak ważna jest giełda i ma on też znaczenie polityczne. To jest duża różnica, na którą musimy zwracać uwagę, szczególnie jeśli śledzimy informacje polityczne. U nas y, wszyscy wiemy, jak jest.
Giełda jest na miejscu ostatnim, przedostatnim i tak dalej. W trakcie naszych relacji z Omaha wspominaliśmy też kilkukrotnie, że rozmawialiśmy z innymi inwestorami. To jest taka już ciekawostka kulturowa, ale oczywiście każdy Amerykanin chętnie z wami porozmawia. W Polsce rozmowa z nieznajomym bywa toporna, krępująca, ludzie patrzą się ze zdziwieniem, jak do nich zagadujecie. I pamiętam, że sam miałem z tym problem, jak dużo ludzi w Stanach tak po prostu chciało porozmawiać, stojąc w jakiejś kolejce i tak dalej. Jakby niesamowicie łatwo nawiązuje się w ten sposób relacje. A dla kontrastu kilka lat temu zmieniałem mieszkanie, poszedłem przywitać się do sąsiadów. No i zdziwienie to mało powiedziane, bo część ludzi uznała mnie za jakiegoś intruza, który chce tutaj niepotrzebnie zapukać do drzwi i coś powiedzieć. Koniec końców w bloku później znałem ochronę, ekipę sprzątającą, listonoszy, a z sąsiadami miałem bardzo kiepski kontakt. Więc y, u nas nie działa coś, co jest ciekawe z perspektywy amerykańskiej gospodarki, czyli coraz trudniej tworzą się lokalne społeczności, które tam mają znaczenie. Ot taka luźna rzecz. Jak powiedziałem kierowcy Ubera, że u nas jest opcja cichego przejazdu i można zaznaczyć w aplikacji, że nie chcemy rozmawiać z kierowcą, no to człowiek myślał, że to jest jakiś dowcip i zastanawiał się, jak zainstalować taki przycisk żonie. Taki small talk, poznawanie ludzi, czy tego typu dyskusje w taksówce, to można powiedzieć kwintesencja tej pracy. I, I swoją drogą chyba każdy, z kim rozmawialiśmy, był w bardzo, bardzo pozytywnym szoku, jak mocno pomagamy Ukrainie i jak jesteśmy w stanie to wszystko dźwignąć. Więc y, tu nie ma co się martwić, ten przekaz poszedł mocno w świat i to już nie jest wynik jakiegoś badania Instytutu Opinii, tylko po prostu rozmowy z mieszkańcami Omaha czy Chicago. Akurat Amerykanie widzą mocno, jak bardzo pomagamy w tej okropnej wojnie, która się dzieje za naszą wschodnią granicą. No dobra, to teraz może w drugą stronę. Zacząłem od tego, jak fajnie jest w Polsce, trochę przekornie. Narzekamy, że giełda ma małe znaczenie, że świadomość ekonomiczna Polaków jest jeszcze mała i tak dalej. Ale wyjdźmy trochę szerzej z tych wszystkich założeń. Ja i mój potencjalnie zbudowany kapitał i ten dobrobyt zależą w dużej mierze od giełdy, ale to jest tylko jeden z kawałków układanki, bo to jest narzędzie do pomnażania środków. Oprócz tego są jeszcze dwa filary: zarabianie i oszczędzanie. I teraz zobaczcie, my się bardzo mocno skupiamy na tym filarze giełdowym. Mówię tutaj o widzach, słuchaczach mocno sfokusowanych właśnie na rynkach kapitałowych. No ale jeśli nam się polski rynek bardzo nie podoba i tak bardzo mamy go dosyć, to ten filar możemy banalnie prosto zamienić na filar amerykański, tyle tylko, że mamy gdzieś po drodze ryzyko walutowe, czy jak niektórzy twierdzą, nie tyle ryzyko, co właśnie możliwość odkładania pieniędzy w najsilniejszej walucie świata. Więc to jest akurat filar z tych wszystkich trzech, który jest najłatwiej zamienić w dzisiejszych czasach i to jest niesamowite. Więc jesteśmy w stanie oszczędzać w warunkach polskich, zarabiać na przykład w warunkach Unii Europejskiej, bo mamy pracodawcę czy biznes związany też z innymi krajami, zarabiamy w euro, a inwestujemy w dolarach, bo mamy dostęp do amerykańskiej giełdy. To są takie ważne rzeczy, o których gdzieś tam zapominamy i i gdzieś tam globalizacja umknęła, ale wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo istotne, no bo w kontekście zarabiania otworzył nam się rynek, mamy przecież teraz już osiemnaście lat w Unii Europejskiej, mamy więcej możliwości zarabiania na naszym kontynencie, mamy też pracę online, którą pandemia, jakby nie patrzeć, ułatwiła. Więc w wielu zawodach możemy pracować dla największych firm na świecie. Możliwości zarobkowe są dzisiaj dużo większe, plus mamy rozgrzaną gospodarkę u siebie z relatywnie niskim, no relatywnie najniższym historycznie bezrobociem, więc z tej perspektywy nie jest problemem znalezienie pracy. Tu bardziej kwestia, jaka to jest praca, ewentualnie zmaczowanie chęci pracującego z możliwościami pracodawcy. Mamy też jeszcze relatywnie niską konkurencję w wielu dziedzinach. Ja przykładowo znowu z mojej abstrakcyjnej beczki często dostaję pytanie od znajomych, czemu nie chciałbym robić bloga po angielsku. No skoro mówię po angielsku, mam dosyć dużą swobodę nagrywania, to może mógłbym docierać treściami do ludzi na całym świecie. A ja odpowiadam wprost, nawiązując chociażby do kwestii podatków, o których przed chwilą wspomniałem, no finanse nie są wszędzie takie same. Dwa, że konkurencja na świecie jest gigantyczna, a w U S A szczególnie. I bardzo ten element przegapiamy, jeśli chodzi o ten amerykański dream, czyli wyścig o najwspanialsze takie pole position w wielu kategoriach, idąc metaforą sportową. W Stanach Zjednoczonych ten American Dream od zera do bohatera, od zera do milionera jest bardzo istotny, tylko on zawsze zapomina o tych wszystkich, którzy przegrali. I na tych sto osób te dziewięćdziesiąt dziewięć, które sobie nie radzi i które odpada, jest całkowicie zapomnianych, a sukces tego jednego jest no, kosmiczny i każdy chciałby w tych warunkach amerykańskich też wystartować. Tylko że ta porażka w Stanach Zjednoczonych jest często dużo bardziej dotkliwa niż porażka w Polsce czy w wielu krajach Unii Europejskiej. Wydaje mi się, że to jest ten element bardzo często pomijany i ja do niego kiedyś wrócę, ale już z konkretnymi badaniami, żeby wam udowodnić, jak duże jest ryzyko w tym American Dream. Więc ja osobiście wolę lokalnie w Polsce walczyć o czołówkę blogosfery finansowej, co na razie idzie mi całkiem nieźle, niż w świecie walczyć na przykład o czwartą czy piątą setkę i to jak się zepnę. Inna sprawa, że mam jeszcze takie misyjno-patriotyczne pobudki, że chciałbym budować polską edukację finansową, a nie po prostu klepać pieniądze na blogach. Tak jakby to nie do końca jest takie proste, że to tylko biznes. No i trzeci czynnik, który mnie męczy zawsze przy wyjeździe do U S A, to są właśnie te wspomniane koszty. No bo im mamy je niższe, tym więcej oszczędzamy i tym więcej przeznaczamy na powiększanie kapitału. To trzymanie tych kosztów w ryzach, utrzymywanie tej inflacji stylu życia, o której często mówię, to jest ten bardzo ważny trzeci czynnik. I myślę sobie teraz o tym, jakie w U S A mam koszty i jaką mam relację tych kosztów do jakości. Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Przykładowo jedzenie w U S A jest tanie tylko pod warunkiem, że to jest fast food. I każdy Amerykanin, który odkryje nasze cudowne jedzenie w Europie, pewnie będzie w niezłym szoku. Mamy kosmiczną jakość wielu produktów w Polsce i w Europie w porównaniu do tego, co jest chociażby w U S A. A tam jak chcemy zjeść dużo lepiej czy dużo zdrowiej, no to musimy dużo więcej dolarów na to położyć. Więc może to jest kwestia bardzo subiektywna. Ktoś tam w U S A gardzi naszym jedzeniem, bo uważa, że ich jest lepsze. Mimo wszystko moje takie subiektywne wrażenie tutaj pozostanie.
z wyższą jakością europejską. Jak już mówimy o jakości do kosztów, to możemy sobie ponarzekać, że nasz system ochrony zdrowia czy edukacja jest do zreformowania, ma bardzo wiele wad, ale zobaczcie, że w U S A to jest koszmar dla wielu ludzi. Za pomoc medyczną płaci się majątek, ubezpieczenia są na wagę złota. Nie na darmo była wielka dyskusja o Obamacare i to była reforma stulecia zdaniem wielu. Na studia zaciąga się gigantyczne kredyty i spłaca się je wiele, wiele lat po odebraniu dyplomu. A u nas mimo wszystko nikt nam nie da umrzeć na ulicy, za bardzo wiele zabiegów nie zapłacimy, a na studia możemy iść całkowicie za darmo. A nawet jak pójdziemy na te płatne, to mimo wszystko w relacji do zarobków nie są to tak astronomiczne pieniądze. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że jeszcze jakość nauczania i tak dalej, ale mimo wszystko wydaje mi się, że to są ważne czynniki, o których zapominamy. Amerykanie zadłużają się na jedno i na drugie wręcz na całe życie i to jest ogromny minus, jeśli chodzi o takie życie w realiach amerykańskich. Ja sobie kiedyś swoją drogą zrobiłem taką symulację, co by było, gdybym się przeprowadził do swojego rodzinnego Chełma lub jakiegoś mniejszego miasta z myślą o redukcji kosztów. No i wyszło mi, że praca online ym, z dwiema, trzema wizytami w Warszawie w miesiącu oszczędziłyby mi od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy w skali roku. I oczywiście to jest mój bardzo świadomy wybór, że mieszkam tu, gdzie mieszkam przy wyższych kosztach, bo to po prostu bardzo lubię. Ale zmierzam do tego, że znowu możemy być bardziej elastyczni w zarządzaniu kosztami. I taka przeprowadzka o kilkadziesiąt czy kilkaset kilometrów już może nam znacząco zmienić ustawienia w budżecie domowym. No i jeszcze jak już mówimy o tej przeprowadzce, to rynek mieszkaniowy, tutaj wielki plus dla Amerykanów, chociaż on jest całkowicie inny, tam też teraz widać duży popyt na nieruchomości, widać duży wzrost cen, ale tam kredyt ze stałym oprocentowaniem działa cuda, no a u nas niestety jest to jeszcze no taki odległy bardzo sen. Gdybym mógł zaciągnąć kredyt ze stałym oprocentowaniem na trzydzieści lat, tak jak to jest możliwe w warunkach amerykańskich, to już pewnie byście dawno temu oglądali mój poradnik na YouTubie, czy cały case study, jak kupuję mieszkanie. W polskich warunkach jeszcze absolutnie jest to nie do zrobienia. Więc trochę podsumowując, podróże dają nam szersze spojrzenie na wiele rzeczy. Ja niemal po każdej podróży dochodziłem do wniosku, że biorąc pod uwagę kontekst historyczny, jak młodą mamy demokrację i jak młodą mamy wolną gospodarkę, to u nas jest naprawdę cudownie pod wieloma względami i trawa mimo wszystko jest bardziej zielona tutaj, tylko trzeba na chwilę gdzieś wyskoczyć dalej i zobaczyć, że ta trawa jest taka sobie u innych. Może jestem bardzo optymistycznie nastawiony do wielu rzeczy, albo Urząd Skarbowy nigdy mnie nie przyczołgał za dziesięć lat własnej działalności, no ale generalnie wydaje mi się, że takie nasze problemy jak na przykład byle jakość ustanowionego prawa, niska edukacja ekonomiczna, czy właśnie te kwestie zreformowania służby zdrowia, to są rzeczy realnie do ogarnięcia i, i jakoś jestem nastawiony pozytywnie, że to się nam może udać. Ale jestem na koniec bardzo, bardzo ciekaw, jakie są wasze spostrzeżenia z wyjazdów do U S A. Na pewno część z was była, część z was pewnie była dużo częściej albo dużo dłużej niż ja się wybierałem na te moje tygodniowe wycieczki. Zachęcam do podzielenia się w komentarzach nawet najbardziej subiektywnymi, dziwnymi spostrzeżeniami, no bo też mamy świadomość trochę skali. Jak się jedzie pociągiem dziesięć godzin z pięćdziesięciu jeden trasy, to się rozumie, że to nasze P K P to jest generalnie malutkie w porównaniu z tymi podróżami, które są w Stanach. I tak na przykład wizyta w Teksasie albo na Florydzie to jest z perspektywy nie jednej osoby wizyta wręcz w innym kraju. Tym bardziej jestem niesamowicie ciekaw waszych spostrzeżeń i opinii. Zapraszam do komentowania, może zrobimy sobie tutaj fajną burzę mózgów, jak to życie w Stanach versus to nasze wygląda tu i teraz, bo wydaje mi się, że mimo wszystko ten American Dream jest trochę przereklamowany. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.